Lekcja 14. Wynajmowanie mieszkania, rezerwacja hotelu. Taras Maryniak chce wynająć mieszkanie.
Chciałbym wynająć mieszkanie.
Jakie mieszkanie pana interesuje?
Interesuje mnie mieszkanie nieduże, dwu- lub trzypokojowe, 50-metrowe albo 60-metrowe w centrum.
Mam dla pana ofertę. Jest mieszkanie w centrum, na ulicy Puławskiej, dwupokojowe, 56 metrów.
Chciałbym mieć duży salon, sypialnię i kuchnię.
Rozumiem. Mam coś, co może pana zainteresować. Jeśli pan ma czas, możemy obejrzeć to mieszkanie dziś wieczorem.
Świetnie.
Wieczorem.
Tutaj jest duży przedpokój. Tu bardzo duża i widna kuchnia. Tutaj salon, a obok sypialnia.
Jakie są warunki wynajmu?
To mieszkanie kosztuje 2500 zł miesięcznie. Płatne co miesiąc z góry. Proszę zobaczyć, jaki piękny widok z okna.
Owszem, to jest ładne mieszkanie, ale muszę się zastanowić. Proszę o kilka dni na decyzję.
Oczywiście, czekam na pana telefon w przyszłym tygodniu.
Waldek rezerwuje pokój w hotelu.
Dzień dobry, hotel Syrena, słucham.
Czy są wolne pokoje od 15 do 17 kwietnia?
Proszę poczekać. Są wolne pokoje jednoosobowe i dwuosobowe.
Pokoje są z łazienkami, prawda?
Tak.
Ile kosztuje doba?
120 złotych.
Ze śniadaniem?
Tak.
Chciałbym zarezerwować dwa pokoje jednoosobowe.
Na jakie nazwisko?
Jaworski. O której godzinie zaczyna się doba hotelowa?
O 15.
Wieczorem w mieszkaniu Jaryny i Basi.
Czy wiesz, jaka pogoda będzie w przyszłym tygodniu?
Więc jednak jedziesz z Waldkiem do Krakowa?
Tak.
Będzie ciepło. 18 stopni. Ale musisz pamiętać, że czasami w połowie kwietnia może być bardzo zimno. A w górach wiosną pogoda zmienia się z godziny na godzinę. Może padać deszcz, może padać śnieg, może być silny wiatr albo burza. Musisz być gotowa na wszystko.
Dobrze. Dziękuję za dobrą radę. Będę gotowa na wszystko.